W Polska Mówi porozmawiamy sobie o łysieniu u mężczyzn, jak i u kobiet. A ze mną pani Ewa Koniak, trycholog. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Ewo, łysienie ym, zaczyna się czasami we wczesnym wieku. Jak sobie z tym radzić? Czy w ogóle profilaktyka tutaj ma dużo do powiedzenia?
To wszystko zależy od przyczyny. Jeżeli będziemy mówili o łysieniu androgenowym, takim typu, <clears throat> typu męskiego, to jak najbardziej. Yy, oglądałam taki przykład dwóch braci bliźniaków, to było w telewizji angielskiej. Yy, pokazywani byli w wieku lat czterdziestu. Podobni do siebie byli jak yy, dwie krople wody, tyle tylko, że jeden w wieku lat dwudziestu poszedł do trychologa i zaczął stosować kuracje spowalniające wypadanie włosów, a drugi powiedział, że stwierdził, że jemu to nic nie pomoże, dziadek łysy, ojciec łysy, wujek łysy, to już po prostu tak będzie. I pokazywali zdjęcia, znaczy zdjęcia, byli, było tych dwóch facetów, podobnych jak dwie krople wody. Jeden był łysy jak kolano, a drugi miał zupełnie przyzwoite w-, cały czas włosy. Oni mieli wtedy czterdzieści parę lat. Także <clears throat> widać, że można spowolnić ten proces.
No dobrze, a, a jakie są najczęstsze przyczyny, mm, które powodują jednak to, że sami jesteśmy winni za to, że, że nam te włosy wypadają, że łysiejemy?
Znaczy sami...
Stres na pewno, tak?
Tak, no stres, stres będzie osłabiał włosy, mieszki włosowe. Natomiast no, niewłaściwa pielęgnacja też może, też może osłabić. Natomiast wszelkiego rodzaju choroby, wysoka gorączka, stany zapalne, problemy z tarczycą. No jest cała masa przyczyn, które powodują.
No dobrze, niewłaściwa pielęgnacja, czyli na co powinniśmy zwrócić uwagę przy takiej pielęgnacji?
No przede wszystkim na, na, na to, żeby skóra była zdrowa, w dobrej kondycji, żeby było odpowiednie mikrokrążenie, żeby po prostu były dostarczane substancje niezbędne do właściwego funkcjonowania do mieszków włosowych.
Czy jesteśmy w stanie sami w jakiś sposób e, pobudzać e, nasze cebulki, nasz e, wzrost włosów? Mówi się czasem, że poprzez odpowiednie mycie włosów, czyli ma- masaż e, głowy również pobudzamy. Czy to prawda?
Tak, dobrze wykonany masaż będzie pobudzał mikrokrążenie, dzięki czemu ta krew będzie łatwiej dostarczana do mieszków włosowych i będzie dostarczała te elementy niezbędne do właściwego funkcjonowania.
Czy czas mycia włosów ma jakieś znaczenie? Czy powinniśmy myć, powiedzmy, nie wiem, dwie trzy minuty, czy na przykład dziesięć minut?
Nie, ale zawsze powinniśmy myć dwa razy. Bo pierwszy raz to jest takie po prostu pozbycie się tych yy, <clears throat> yy, niepotrzebnych tych, a dopiero za drugim razem będzie tak naprawdę umyta skóra głowy.
Niepotrzebnych.
Bo pamię- oczywiście pa- trzeba pamiętać o tym, że myjąc głowę, myjemy nie tylko włosy, ale przede wszystkim skórę głowy.
Dobrze, to teraz jeśli mamy problem tego łysienia, jakie mamy e, dziś możliwości, żeby wizualnie w jakiś sposób, że tak powiem, poprawić sobie humor i te włosy, tą głowę?
To znaczy tak, jeżeli już stracimy włosy, częściowo czy całkowicie, no to jest cała, w tej chwili cała masa różnych y, możliwości. Są y, peruki, są tupety, są tupeciki, które się przykleja na y, partię głowy, która jest y, ogolona uprzednio. I taki najnowszy w tej chwili, oczywiście też są przeszczepy możliwości, jeżeli jest dawcza y, partia odpowiednia. Y, możemy też przeszczep- wszczepiać sztuczne włosy, jeżeli nie możemy, nie mamy z czego wziąć przeszczepu. I są, jest coś takiego, co się tej, w tej chwili nazywa protezy włosów, czyli to są y, tupety czy peruki częściowe czy całościowe, które są y, szyte na miarę i przyklejane na miesiąc do skóry głowy, ale poprzez włosy, nie wymagają y, wygolenia.
A jeśli chodzi o te przeszczepy, czy przeszczepiamy same włosy, czy cebulki? Jak to wygląda?
Przeszczepy klasyczne polegają na pobraniu mieszków włosowych, odpowiednio przy przygotowaniu, spreparowaniu pod, <clears throat> osobno i potem wszczepianiu w skórę głowy na nowo. Tyle tylko, że trzeba pamiętać o jednej rzeczy, że to są wło- mieszki włosowe, które są pobierane z potylicy i te mieszki włos, włosowe nie, nie, nie reagują na negatywne działanie dehydrotestosteronu, który jest odpowiedzialny za łysienie typu męskiego. I w związku z tym, jeżeli zostaną przeszczepione tutaj na, na, na partię czołową, to one nie będą w dalszym ciągu podlegały, podlegały tej <clears throat> łysieniu, natomiast wokół te włosy, te, te mieszki, które zostają, będą cały czas się przerzedzać. Także przy przeszczepie też jest niezbędna odpowiednia pielęgnacja yy, wzmacniająca po.
A jak to wygląda u kobiet? Czy u kobiet również Takim najczęściej stosowanym elementem wzbogacenia się o dodatkowe włosy to jest przesczep, czy możemy w sposób poprzez lekarstwa, powiedzmy, pobudzić cebulki, które są, nie wiem, uśpione do wzrostu włosa?
U kobiet jest trochę inny problem, dlatego że lekarstwa, jakie funkcjonują, jakie są dostępne, to one są dostępne na, znaczy sprawdzone i skuteczne przy łysieniu androgenowym, czyli typu męskiego. Cały czas teraz jest debata na ten, na temat, czy u kobiet występuje łysienie androgenowe, czy tylko telogenowe. Oczywiście można zrobić przesczep u kobiet też, tylko u kobiet bardzo często nie ma, nie bardzo jest skąd wziąć, ten wziąć te mieszki włosowe, bo włosy są osłabione na całej głowie.
No dobrze, to tak reasumując, jeśli powiedzmy już poprzez farmakologię hmm, mamy te włosy piękniejsze, grubsze, więcej tych włosów, czy to jest tak, że my powiedzmy jesteśmy w stanie się wyleczyć w ciągu roku, dwóch, trzech i przestajemy brać lekarstwa i jest wszystko ok? Czy w momencie, kiedy te lekarstwa e, odstawiamy na bok, cała robota poszła na marne?
Przy łysieniu androgenowym, kiedy <clears throat> są lekarstwa, jest finasteryd doustny, który rzeczywiście potrafi spowodować odrost włosów u mężczyzn. To jest o tyle problematyczne, że w momencie, kiedy przestajemy brać ten lek, to te wszystkie włosy, które zostały jak gdyby powiedzmy sztucznie od, pobudzone, to one wszystkie zaczynają wypadać.
Pobudzone?
To niestety jest kuracja no do, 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 do śmierci, że tak powiem. Tak długo jak chcemy mieć włosy, musimy brać, brać te preparaty. To jest oczywiście pod nadzorem lekarskim.
Czy takie preparaty mogą wpływać negatywnie na przykład na naszą wątrobę, na nasz żołądek? Czy to są silne preparaty?
To jest, finasteryd jest dosyć silny, jest ryzyko działań ubocznych, dlatego to jest lek wydawany na receptę i pod kontrolą lekarza.
Bardzo Pani dziękuję.